W dzisiejszym Klubotygodniku będzie o tym, co musi się wydarzyć, by Prawo i Sprawiedliwość miało wreszcie z kim przegrać wybory. Zapraszam bardzo serdecznie.
Klubotygodnik Trudnowskiego.
Witam Was bardzo serdecznie. Z góry przepraszam za gorszą niż zwykle jakość obrazu i dźwięku i trochę takie nietypowe tło w pokoju moich dzieci. Tutaj chyba mam najmniejszy pogłos, a jednocześnie niestety i mnie dopadło i jestem zmuszony nagrywać dzisiejszy odcinek bez wsparcia Bartka Ząbka w warunkach kwarantanny domowej. Mam nadzieję, że Paweł Zarosa zrobi z tego co tylko możliwe, by dało się ten odcinek obejrzeć i by dało się go odsłuchać. Mam nadzieję, że moje dzieci nie będą tu za często wbiegały, wpełzały, krzyczały i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się polską opozycją, ponieważ jesteśmy w wyjątkowym momencie, jesteśmy w momencie, w którym wszyscy dyskutują na temat dwudziestolecia Platformy Obywatelskiej, zastanawiają się, czy to już koniec tej partii, przypominają cały szereg historii tej formacji, cały szereg opowieści z nią związanych i zastanawiają się nad tym, czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie nową Platformą Obywatelską, czy Szymon Hołownia będzie nowym Donaldem Tuskiem. Ja na początku też chciałem nagrać stricte historyczny odcinek, ale zachęcam Was do obejrzenia odcinka nagranego przez Rafała Ziemkiewicza, który moim zdaniem bardzo fajnie odpowiedział na te wszystkie historyczne kwestie związane z Platformą Obywatelską, jaka ta partia była u swoich korzeni, co obiecywała, na czym polegała atrakcyjność jej oferty, zwłaszcza dla wyborców centroprawicowych. I będę trochę o tym mówił, ale właśnie w kontekście bieżących wydarzeń, zastanawiania się, co musiałoby się wydarzyć, żeby wykorzystując również ten dorobek Platformy Obywatelskiej, polska opozycja umiała wygrać z Prawem i Sprawiedliwością, co musiałby zrozumieć na przykład Szymon Hołownia z historii politycznego sukcesu Donalda Tuska, żeby jego formacja była w stanie pokonać formację Jarosława Kaczyńskiego. Będzie sporo historii, ale wydaje mi się, że bardzo aktualnej i pozwalającej zrozumieć, dlaczego polska opozycja nie radzi sobie z Prawem i Sprawiedliwością, chociaż Prawo i Sprawiedliwość rządzi jak rządzi, chociaż wielu jej wyborców, wielu wyborców partii Kaczyńskiego nie jest zadowolonych z tego, jak ta formacja funkcjonuje, w jaki sposób od pięciu lat czy sześciu już prawie lat wygląda Polska. To cały czas niespecjalnie spada PiSowi w sondażach, a opozycja niespecjalnie zyskuje. Pewne kwestie są absolutnie fundamentalne, ale z jakiegoś powodu nie wywołują specjalnego namysłu po stronie opozycji.
Zacznijmy od takiego absolutnego początku. Platforma Obywatelska powstawała w czasach, kiedy rządziła Akcja Wyborcza Solidarność. Akcja Wyborcza Solidarność rządziła razem z Unią Wolności w latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden. E, miała duże poparcie w dziewięćdziesiątym siódmym roku, próbowała zrealizować cztery duże reformy. Dla wielu jej wyborców te reformy były rozczarowaniem, te rządy były rozczarowaniem i Platforma powstawała na przełomie dwutysięcznego i dwa tysiące pierwszego roku jako oferta dla tych, którzy byli niezadowoleni z funkcjonowania formacji rządzącej.
Mamy wszyscy dość rządów biurokratów.
Odgrzebałem specjalnie dla Was takie sondaże z samego początku powstawania Platformy Obywatelskiej i co tam widzimy? No właśnie, wyborcy, którzy wiązali swoją nadzieję z nowo powstającą Platformą Obywatelską, to byli dotychczasowi wyborcy Unii Wolności i Akcji Wyborczej Solidarność. Co tymczasem dzieje się na polskiej opozycji od dwa tysiące piętnastego roku? Powstają kolejne pomysły, konfiguracje, formacje, które mieszają cały czas w tym ograniczonym zbiorze wyborców opozycyjnych, sprawiają, że zmieniają się te partie miejscami, ale nie tworzą żadnej oferty dla wyborców partii rządzącej. Szymon Hołownia wśród swoich wyborców miał zaledwie dziewięć procent wyborców Prawa i Sprawiedliwości, mniej niż co dziesiąta osoba, która zagłosowała na Szymona Hołownię w wyborach prezydenckich, to był wyborca PiSu. Od mieszania herbata nie staje się słodsza, od rekonfiguracji wśród tych samych wyborców trudno, by nagle wyborców przybyło. Tego nie potrafi zrozumieć dzisiejsza opozycja. Druga kwestia, na którą chciałem zwrócić uwagę, to kwestia związana z tym, że e, Platforma Obywatelska powstawała jako formacja skierowana do wyborców prawicowych i centrowych, do wyborców A W S u i Unii Wolności. W tych samych badaniach z dwa tysiące pierwszego roku widzimy, że główną tożsamością wyborców Platformy Obywatelskiej była właśnie centroprawica, dominowali tam wyborcy centrowi i prawicowi. Dlaczego? Bo tych wyborców nawet wtedy, nawet u progu tej mrocznej epoki rządów Leszka Millera, kiedy Sojusz Lewicy Demokratycznej miał czterdzieści do pięćdziesięciu procent W sondażach okazywało się, że cały czas najwięcej w Polsce było wyborców centroprawicowych. Oni co prawda byli rozdrobnieni, oni nie zawsze głosowali zgodnie ze swoimi poglądami, bo głosowali ze względu na silny jeszcze wówczas postkomunizm, zgodnie z takimi swoimi interesami środowiskowymi, klasowymi, e, związanymi na przykład z wykonywanymi w ich rodzinie zawodami i tak dalej, i tak dalej, ale ich tożsamość była centroprawicowa i do tego elektoratu sformułowana była oferta Platformy Obywatelskiej. A jak jest dzisiaj u Szymona Hołowni na przykład? No niestety jest tak, że wśród wyborców Polski dwa tysiące pięćdziesiąt dominują wyborcy lewicowi, drugie miejsce zajmują centrowi. Wśród wyborców Szymona Hołowni z wyborów z dwa tysiące dwudziestego roku było podobnie. Przede wszystkim centrowi i lewicowi wyborcy, potem niezdecydowani, ci, którzy nie potrafią się określić, gdzieś tam na końcu nieduży odsetek wyborców prawicowych. I oczywiście z czasem tych wyborców lewicowych w Polsce pojawia się nieco więcej, zwłaszcza sprzyjają temu paradoksalnie rządy Prawa i Sprawiedliwości. Zwracał na to uwagę profesor Jarosław Flis na spotkaniu, które organizowaliśmy w Klubie Jagiellońskim, że tych wyborców lewicowo-liberalnych, postępowych jest więcej niż kiedykolwiek wcześniej, ale to cały czas jakaś malutka mniejszość wśród wszystkich wyborców w Polsce, bo dominują u nas wyborcy prawicowi i centrowi. A opozycja z jakiegoś powodu nie potrafi tego zrozumieć. Kolejne formacje jak Platforma Obywatelska przesuwają się coraz bardziej w lewo. Ruch Szymona Hołowni zagospodarowuje ten sam elektorat, a oferty dla tych, którzy są centroprawicowi, może im się coś w PiSie nie podoba. Jak nie było, tak nie ma. Jeżeli jest, to jest dość radykalna, jak na przykład oferta Konfederacji. Platforma Obywatelska nie wstydziła się swoich konserwatywnych korzeni. Zachęcam Was do tego, żeby sięgnąć do takiego ideowego fundamentu Platformy Obywatelskiej, deklaracji ideowej właśnie z dwa tysiące pierwszego roku, gdzie mamy cytaty z Jana Pawła drugiego, gdzie mamy mowę o polskiej tradycji republikańskiej, do której Platforma Obywatelska chce nawiązywać, tworząc taki obywatelski, oddolny, angażujący energię Polaków ruch. Wreszcie mamy tam deklaracje takie jak na przykład to, że fundamentem cywilizacji Zachodu jest dekalog. Jakkolwiek Platformę Obywatelską tworzyli liberałowie tacy jak Donald Tusk, jak Andrzej Olechowski, to potrafili zrozumieć, jakie wartości wyznają Polacy i próbować się do tych wartości odwoływać, próbować na tych wartościach budować nową polityczną ofertę. I cóż, udało się to. Platforma Obywatelska razem z PiSem podzieliła na nowo polską scenę polityczną. A dzisiejsza opozycja, wyobrażacie sobie, że dzisiaj w opozycji ktoś mówi o tym, że dekalog jest ważny, że powinien być fundamentem polskiej polityki, polityki europejskiej i tak dalej. Trudno to sobie wyobrazić i to wszystko sprawia, że tacy bardziej konserwatywni, tradycyjni, patriotyczni wyborcy tak naprawdę nie mają alternatywy, nie mają innej propozycji niż głosowanie na Prawo i Sprawiedliwość. W związku z czym, mimo kolejnych afer, mimo kolejnych porażek rządu Prawa i Sprawiedliwości i Zjednoczonej Prawicy, wyborcy zgodnie ze swoimi wartościami nie mogą wskazać jako swojej preferencji głosowania na nikogo innego. Jak bardzo ten PiS by nie oddalał się od tradycyjnych wartości, jak bardzo nie byłoby w nim hipokryzji, jak wiele nie byłoby w nim e, takiego faktycznego zanegowania wartości, które wyznają. Wyborcy cały czas czują się do nich przywiązani, nie mają alternatywy. Po drugiej stronie jest tylko jakaś taka radykalna, postępowa e, propozycja, która jest dla tych wyborców nie do zaakceptowania. No i mimo bardzo poważnych problemów PiS cały czas przoduje w sondażach, a opozycja nie jest w stanie tego zmienić. I jeszcze jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to też będą cytaty, to będzie przywołanie takiego dokumentu z czasów Platformy Obywatelskiej już nieco późniejszej. Dokument został opublikowany bodaj w dwa tysiące szóstym roku, ale był przygotowa- przygotowywany na ten słynny rząd popisu, w którym premierem miał być Jan Rokita. W ogóle bardzo zachęcam do jego lektury. To jest taka stara szkoła polityki, w której poważnie rozmawiano z ekspertami, poważnie zastanawiano się nad planem rządzenia. Można go znaleźć na stronie Stefana Kawalca, takiej osoby, która koordynowała tę pracę na prośbę Jana Rokity. I tam możemy znaleźć bardzo ciekawą, bardzo ciekawą taką pulę propozycji programowych, które też każą nam inaczej spojrzeć na dzisiejszy spór polityczny i inaczej spojrzeć na historię Platformy Obywatelskiej. Bo oczywiście Platforma była formacją polskich elit, była formacją z dużym wsparciem establishmentu, była formacją klasy średniej i tych, którym co do zasady w trzeciej R P wiodło się całkiem dobrze, ale potrafiła polskie elity skrytykować, potrafiła skrytykować to, że mamy w Polsce do czynienia z wieloma niekoniecznie uzasadnionymi przywilejami i potrafiła zaproponować alternatywę dla tych rozwiązań, które funkcjonowały niejako w kontrze do swoich elitarnych wyborców, do swoich salonowych sympatyków i tak dalej, i tak dalej. Chciałem zwrócić Waszą uwagę na takie trzy postulaty związane z, uwaga, wymiarem sprawiedliwości, sędziami i prawnikami, czyli tą grupą, na którą Prawo i Sprawiedliwość postanowiło skoncentrować swoje działania po dwa tysiące piętnastym roku. Działania, no właśnie, Negatywne działania, które nie skończyły się pozytywną zmianą w wymiarze sprawiedliwości, ale które sprawiły, że wielu wyborców czuje, że PiS jest formacją, która stoi po stronie ludu oczekującego sprawiedliwości, a nie po stronie elit, które nie potrafią działać zgodnie z, takiemu, z takim etosem, któremu hołdować powinny. Platforma Obywatelska w tym programie ekspertów Jana Rokity proponowała, aby między innymi ograniczyć immunitet sędziowski po to, żeby sędziowie nie byli bezkarni wtedy, kiedy popełniają, kiedy popełniają pospolite przestępstwa. Można powiedzieć postulat rodem wzięty z reform PiSu po dwa tysiące piętnastym roku i tych niesmacznych kampanii Polskiej Fundacji Narodowej o sędziach kradnących kiełbasę, ale dokładnie o tym w dwa tysiące piątym, czwartym, szóstym roku mówiła Platforma Obywatelska. Nie może być tak, że sędziowie są bezkarni we wszystkich możliwych sprawach, kiedy popełniają zwykłe przestępstwa, nie mogą być chronieni immunitetem. Druga kwestia, Krajowa Rada Sądownictwa. Platforma Obywatelska w tamtych czasach w programie, którego konsultantem był Andrzej Rzepliński, mówiła o tym, że Krajowa Rada Sądownictwa to jest ciało stojące na straży źle rozumianych interesów korporacyjnych, że takie ciało powinno służyć obywatelom i temu, żeby dobrze było realizowany w Polsce wymiar sprawiedliwości, żeby to obywatel mógł oczekiwać od sędziów i sądów sprawiedliwości, a nie jej rolą powinna być ochrona środowiskowych interesów. Proponowano w tamtym programie, uwaga, że to nie sędziowie sami będą wybierać członków Krajowej Rady Sądownictwa, tylko Sejm będzie wybierał większość z nich. Postulat, który Prawo i Sprawiedliwość zrealizowało. Widziała ówczesna Platforma Obywatelska, że coś z tym systemem nie jest do końca w porządku. Wreszcie trzeci obszar, zawody prawnicze. Tam również Platforma widziała, że coś jest nie w porządku z tym korporacyjnym systemem, w którym e, przedstawiciele zawodów prawniczych sami się oceniają, sami się weryfikują w ramach korporacyjnych m, zasad. Proponowano utworzenie takiego sądu zawodów e, prawniczych jako zawodów zaufania e, publicznego. Od wyroków takiego sądu można by się było odwoływać, jak w przypadku pospolitych przestępstw sędziów do Trybunału Stanu, właśnie po to, żeby te korporacyjne interesy elit nie stały w hierarchii sprawiedliwości wyżej niż stoją interesy zwykłych obywateli. Wyobrażacie sobie, że dzisiaj wbrew interesom na przykład sędziów, prawników wypowiada się którakolwiek z partii opozycyjnych, że potrafi coś takiego powiedzieć na przykład Szymon Hołownia? Wyobrażacie sobie, że na przykład Platforma Obywatelska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jakakolwiek inna formacja opozycyjna potrafi yy, zwrócić uwagę na przykład na patologię w polskich samorządach, czy te partie kierują się interesem elit, które je współtworzą, interesem elit, które je popierają? No właśnie, to jest ta różnica i to jest ta nieodrobiona lekcja Platformy Obywatelskiej, której dzisiejsza Platforma, dzisiejszy ruch Szymona Hołowni, dzisiejsze inne formacje opozycyjne nie potrafią w żaden sposób zrealizować i sprawiają, że kiedy przychodzi co do czego, taki zwykły Polak, zwykły obywatel dalej ma wrażenie, że opozycja stoi po stronie elit, a jedyną formacją, która stoi po stronie zwykłego Polaka, szarego człowieka, jest Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo jest to dziwne, że Platforma Obywatelska, mając takie korzenie, nie potrafi w dzisiejszej polityce do tych swoich założycielskich wartości centroprawicowych, konserwatywnych, krytycznych wobec przywilejów elit się odwołać, no ale tak po prostu jest i mimo upływu dwudziestu lat to, co wówczas się udawało, dzisiaj okazuje się być dla opozycyjnych formacji po prostu nie do odrobienia. Efekty tego sami widzicie. Najróżniejsze badania pokazują, że Polacy opozycji specjalnie nie ufają. Jedna kwestia to te sondaże, o których wspomniałem. Możecie teraz zobaczyć taką sondażową średnią. W listopadzie faktycznie doszło do załamania notowań Prawa i Sprawiedliwości, ale one po pierwsze delikatnie odbiły już w grudniu i na początku roku, a po drugie z takim samym załamaniem mieliśmy do czynienia w Koalicji Obywatelskiej. Coś tam przejął Szymon Hołownia, ale wciąż to Prawo i Sprawiedliwość, mimo tych kryzysów związanych z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, aborcją, tragicznym listopadem dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie dziesiątki tysięcy Polaków zginęły w efekcie, w efekcie pandemii, pomimo tych złych nastrojów społecznych, zmęczenia lockdownem i tak dalej, cały czas Prawo i Sprawiedliwość góruje w sondażach. Ale to tylko jedna statystyka. Spójrzmy na pozostałe. sześćdziesiąt procent Polaków nie potrafi powiedzieć, kto jest przywódcą opozycji. Zaledwie dwanaście procent z nich wskazuje szefa Koalicji Obywatelskiej Borysa Budkę jako lidera opozycji. dziewięć procent wskazuje Szymona Hołownię, cztery procent wskazuje Donalda Tuska, a Tomasz Lis i tygodnik Newsweek cały czas mówi: Tusku musisz, Tusku wróć, pokaż swoją piątkę, którą będzie zjednoczenie pięciu różnych opozycyjnych środowisk. To będzie wystarczająca odpowiedź na propozycje programowe Prawa i Sprawiedliwości. Naprawdę? Nie jest to przekonująca oferta. Wreszcie badanie z listopada zrealizowane dla OKO press. Zapytano Polaków o to, czy opozycja jest gotowa do przejęcia władzy w Polsce. Co odpowiedzieli Polacy? Nie jest. Opozycja nie jest w stanie dobrze rządzić, gdyby dzisiaj przyszło jej zastąpić Prawo i Sprawiedliwość. Tak powiedziało ponad sześćdziesiąt procent Polaków. Większość wyborców Hołowni, większość wyborców Konfederacji, większość wyborców P S L-u uważa, że opozycja nie jest gotowa do rządzenia, a nawet w elektoratach Koalicji Obywatelskiej i Lewicy czterdzieści procent Polaków nie jest przekonanych do tego, że te partie, które popierają, czy szerzej opozycja, które, którą współtworzą, będzie w stanie lepiej rządzić. Co się musi wydarzyć, żeby na scenie politycznej coś się zmieniło, żeby Prawo i Sprawiedliwość wreszcie miało z kim przegrać wybory? Musi powstać jakaś formacja, musi pojawić się jakiś ruch, który potrafi zwrócić się do Polaków takich, jakimi są, który zaakceptuje, że Polacy co do zasady mają centroprawicowe poglądy, co do zasady, mimo tych wszystkich zmian, które są realne, prawdziwe, uzasadnione często, którzy sta- cały czas wyznają dość tradycyjne wartości, mimo bardzo kiepskiej kondycji polskiego kościoła, mimo tych wszystkich afer, które obserwujemy, mimo tego, że Prawo i Sprawiedliwość zrobiło wiele, by polski konserwatyzm skompromitować, cały czas nie ma żadnej oferty dla tych Polaków, którzy czują się związani systemem wartości, przywiązaniem do tradycyjnych poglądów, do takiego centroprawicowego spojrzenia na świat. I dziwne, że Szymon Hołownia jako katolicki publicysta nie uznał za stosowne, żeby to wykorzystać właśnie do tego, by stworzyć ofertę dla ludzi, którzy od PiSu chcieliby odejść, a jednocześnie zagłosować na taką formację, która nie zapowiada ideowej rewolucji, nie zapowiada radykalnego odwrócenia wszystkiego, co PiS zaproponował. No ale cóż, tak się nie stało. Opozycja, czy to w wydaniu Platformy Obywatelskiej, czy Szymona Hołowni, czy pozostałych partii, cały czas chyba woli przypodobać się wielkomiejskim salonom, nastrojom wielkich metropolii, nastrojom warszawskich redakcji, a nie skierować się w stronę tego, czego naprawdę oczekują Polacy. Dopóki ktoś tego nie zrozumie, obawiam się, że może, mogą trwać jeszcze rządy Prawa i Sprawiedliwości i dalej się w wielu kwestiach kompromitować, bo poglądy Polaków, postawy Polaków i wartości, które wyznają, nie zmienią się z dnia na dzień, tylko dlatego, że rządy PiSu nie są idealne, a wprost przeciwnie, zostawiają wiele do życzenia. Ciekaw jestem waszych komentarzy, ciekaw jestem tego, jak wy na to patrzycie, na ile te wszystkie porównania są aktualne. Zachęcam was gorąco do dyskusji. Życzę zdrowia, bo to ważne i mam nadzieję, że kolejny odcinek nagramy już w normalnych warunkach. Do zobaczenia, do usłyszenia, do podyskutowania w komentarzach.